Już dwadzieścia dwa lata, natomiast po raz ostatni w finałach nie wykorzystali szansy zdobycia pierwszego dla siebie tytułu Rakiety w osiemdziesiątym szóstym roku. Pierwszy mecz w Houston wygrany przez Rakiety. W rewanżu jeszcze w summit Nowojorczycy. Pierwszy mecz Madison Square Garden dla Houston, rewanż dla Nowego Jorku. Teraz informacja, co było w tym meczu do przerwy piątym. Proszę zwrócić uwagę na statystyki. pięćdziesiąt jeden procent Knicksów i prowadzenie wysokie do przerwy dziesięcioma punktami, jedenastoma punktami, czterdzieści osiem do trzydziestu siedmiu. Najlepsi strzelcy: Herrera, Olajuwon w zespole Houston, ale lepiej w Nowym Jorku, skuteczniej grający Mason, aż dwanaście punktów, to jego rekord życiowy do przerwy, Ewing dwanaście, Harper dziesięć i dwóch zawodników po sześć punktów. Jedna jeszcze informacja. Teraz Nowojorczycy prowadzą pięćdziesiąt dwa czterdzieści, dwanaście punktów przewagi, że dziewięć z ostatnich dziesięciu drużyn, prowadząc trzy dwa, wygrało finałową rywalizację. Aż osiem z nich zwycięsko zakończyło serię w szóstej partii. A zatem mecz o wszystko dla Nowego Jorku. Grają w Madison Square Garden i mecz zrozumiałe także o wszystko dla ich rywali Houston Rockets.
Po pierwszej dość wyrównanej kwarcie, w drugiej wyraźne dziesięciopunktowe zwycięstwo Nowojorczyków dwadzieścia sześć do szesnastu. Pierwsza jednym punktem dla Nowego Jorku dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden.
Nie trafił Thorpe. Może przypomnijmy, obserwując tę grę, ważną rzecz, jak zbiórki na tablicach decydowały o tym, kto wygrywał spotkania. W pierwszym czterdzieści dziewięć zebranych piłek, dwanaście ofensywnych zespołu Houston i mniej czterdzieści pięć i trzynaście ofensywnych zespołu nowojorskiego. W drugim zdecydowana przewaga w grze dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt trzy, natomiast w zbiórkach tylko jedna zbiórka różnicy trzydzieści dziewięć do trzydziestu ośmiu, zwycięski mecz Nowego Jorku i wygrana walka na tablicach. W trzecim, który wygrał zespół Houston czterdzieści siedem do czterdziestu dwóch, przy czym więcej ofensywnych zbiórek miał Nowy Jork, i w czwartym, który oglądaliśmy w czwartek, pięćdziesiąt zbiórek aż Nowojorczyków przy trzydziestu trzech zespołu z Houston. Najlepszy ze zbierających Thorpe dziesięć i zablokowany dość skutecznie w walce na tablicach Olajuwon. Teraz Hakeem the Dream. Niedobre podanie do Orego.
Ta dwójka Charles Smith i Charles Oakley na zmianę stara się pilnować Olajuwona. Oczywiście tam kluczową postacią na środku jest Ewing, ale Ewing jest od zadań obronnych nieco odciążony przez Pata Rileya. Starks. Patrick daleko od kosza, teraz dopiero wchodzi, pilnuje go Olajuwon. Dogranie do Oakleya. Niecelnie, ale zebrał Charles Smith. Teraz zablokował go Olajuwon, ale znowu piłka dla Nowego Jorku Harper. Przy nim Kenny Smith. Piątki już znane, ale krótko przypomnijmy. Kenny Smith, Thorpe, Olajuwon, Horry i Maxwell. Najlepsza w zespole Tomjanovicia i również najlepsza piątka Pata Rileya, Starks, Harper, Oakley, Smith i Ewing. pięćdziesiąt cztery czterdzieści trzy, jedenaście punktów, tak jak do przerwy.
Jak na razie w tym meczu oba zespoły nie wykorzystują, nie próbują zbyt często rzucać za trzy punkty, przeprowadzają ataki i piękny kontratak całej trójki Starks, Oakley i zakończył efektownie Pat Ewing.
Ale była to akcja do oglądania na wiele razy. Znakomicie rozegrał to Starks. Może będziemy mieli powtórzenie. Warto byłoby zobaczyć, jak można taki kontratak wyprowadzić. To już jest tylko skutek tego kontrataku, ale rzeczywiście podania pomiędzy Charlesem Smithem, wcześniej Starksem i Ewingiem były najprzedniejszej marki. Rozpoczęło się wprawdzie od straty dość prostej Olajuwona, który wydawał się w piątym spotkaniu najbardziej zmęczony. Duży kryzys lidera. Zresztą proszę zwrócić uwagę na punkty. Rzadko przegrywał z Ewingiem, tu osiem punktów, czternaście Ewing, jeszcze gorsza sytuacja w zbiórkach.
Ale fatalnie również w stratach. Ewing tylko jedną stratę, a Olajuwon już siedem w tym spotkaniu.
Będzie miał ich najwięcej w zespole, aż osiem. Zresztą namnożyło się tych strat w całym zespole. Houston osiemnaście. Zresztą wszystkie mecze charakteryzowały się dużą ilością strat, co wynikało z twardej obrony, presji, więcej błędów wymuszonych niż przypadkowych.
Maxwell
Otis Thorpe. Przypomnijmy, najbardziej twardy człowiek w zespole Tomjanovicia. Kilka sezonów bez opuszczenia jednego meczu grał.
w tej chwili na tej liście wszechczasów zawodników, którzy grali bez przerwy w meczach N B A jest koło szóstego miejsca, ma ponad sześćset czterdzieści spotkań.
Skoczny Horry za trzy i trafił.
Wielokrotnie decydowali się na rzuty w tym spotkaniu za trzy punkty zawodnicy Houston, aż osiemnaście razy. Znacznie rzadziej Nowojorczycy, którym w poprzednich meczach rzuty za trzy punkty nie wychodziły. Nieco Starks, tym razem potraktowano to jako wybitą piłkę przez Olajuwona i jeszcze dobre przechwycenie, wybicie w aut Maxwella przy podaniu Starksa. Znowu pokazane zagranie przez Pata Rileya.
To jest chyba już nie pierwszy raz widzimy ten symbol z dłoni złożony przez y, trenera Nowego Jorku. Oznacza to chyba akcję na samą końcówkę i jest
Ewing.
za trzy punkty.
Mają opracowany schemat wyjścia poza pole trzech sekund. Tym razem ktoś, kogo nie można było obstawiać w rachubach, Patrick Ewing to zrobił. pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści siedem. Ori, ładny zwód i wejście do końca. Przyblokował nieco Ewing i Olajuwon. Starks za trzy. Nie udało się. Ori zostawił piłkę Smithowi. Kenny Smith sam. Dwóch w środku i dwóch na łuku zawodników. Ori Maxwell z prawej strony. Niedobre podanie, trzeba było zagrać bardziej lobem do Maxwella. Błąd Smitha. W tym spotkaniu miał trzy straty. Na ogół najwięcej mają zresztą zawsze rozgrywający, a tu powtórzenie akcji za trzy punkty Patricka Ewinga i Pat Riley ma satysfakcję, że to, co ćwiczą, później w meczu się udaje. Tylko raz rzucił dwadzieścia jeden punktów, tak po dwadzieścia osiem. Raz trzydzieści dwa w czwartym meczu, w piątym miał dwadzieścia siedem, ale mniejsze zdecydowanie wsparcie w akcjach ofensywnych ma w zespole, aniżeli Patrick Ewing, który zresztą przegrał ten pojedynek rzutowy z centrem Houston Rockets zdecydowanie w finałach. Maxwell powinien ścinać, ale przewinienie Starksa. Czuć, że sam wewnętrznie wie, że nie jest w dobrej formie.
I piłka dla Nowego Jorku.
Takie wyprawy do ławki rezerwowych, jaką Starks przed chwilą zaprezentował, też chyba o tym, że on szuka jeszcze pomocy i w partnerach, i u trenera, w przełamaniu się.
Blokował, rzucił Inga Olajuwon. Postraszył przynajmniej, nie trafił King Kong. I szansa dla Houston. Źle podsłania Thorpe. W ten sposób, że właściwie Starks tam zawsze znajduje miejsce przy Maxwellu i on nie może ściąć pod kosz. Teraz był już poza linią Kenny Smith, odbijając tę piłkę, ale on z kolei ładnie znalazł się w strefie trzech sekund. Boi się, bo gdyby próbował z góry, a jest wystarczająco skoczny, żeby to zrobić. Starks znowu odchodził mu w tę stronę, w którą spodziewał się.
Dokładne,
No, leczy go, jak mówiliśmy przy okazji poprzedniego spotkania, z takich zachowań Starks, ale jak widać w pewnych rzeczach jest nieuleczalny Maxwell.
ale akcja dokładnie taka sama, jaką widzieliśmy w poprzednim meczu. Mniej więcej w tej samej fazie meczu i po tym rzucie za trzy punkty znów na prowadzeniu zespół Nowego Jorku. Zawodnicy grający z tyłu. Dziś w Nowym Jorku Starks szesnaście, Harper dwanaście, w sumie dwadzieścia osiem, a trójka z Houston dziewiętnaście punktów.
No proszę, znowu akcja Thorpe i Maxwell nie mógł ściąć pod kosz. Smith za trzy, Herrera i zablokował go Ewing. Harper. Przewinienie Kenny'ego Smitha. Takie podanie przez całe boisko to jest majstersztyk. Pamiętam, jakim było to wydarzenie w polskiej koszykówce, gdy przed wielu, wielu laty Włodek Trams potrafił oburącz podać przez niemal całą długość parkietu.
Dwie nieudane akcje Kenny'ego Smitha. Powraca na ławkę na boisku Sam Cassell.
Mówiliśmy o tym już wielokrotnie, że Rudy Tomjanovich ma coraz większe zaufanie do tego młodego rozgrywającego w tych decydujących minutach dwóch ostatnich. Przy minimalnym prowadzeniu już Nowego Jorku znowu Cazel będzie prowadził akcję Teksańczyków.
Czwarta kwarta na razie dla Nowego Jorku. Rozpoczęli od stanu remisowego po sześćdziesiąt jeden. Za chwilę półtorej minuty do końca. Hakeem powinien rzucać. Prawy hak. Horry za trzy. Oakley, Starks, Harper. I jest sam Mason. Zagapili się, a ponadto wydaje mi się, że mimo wszystko opłacało się rzucać za dwa punkty z ewentualnym faulem Olajuwonowi. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje w Madison Square Garden. To jest przedłużona nadzieja na tytuł. Piąty mecz. Trzeci we własnej hali w Nowym Jorku. Liczyli na to, że rozstrzygną po udanym remisowym starcie w Houston w Summit jeden jeden. Mieli następne trzy gry u siebie. Trzecie spotkanie wygrane bardzo wysoko sugerowało, że to może zdarzyć się właśnie w Nowym Jorku. Ale nie zdarzyło się. Maxwell. Nie ma. Ewing zbiera Olajuwon. Pięknie do Orego. Horry chciał włożyć piłkę do kosza. Przewinienie albo Oakleya, albo Masona.
Czwarty faul Oakleya. Ale w tej końcówce meczu zwracam uwagę na jedną rzecz, na dobre, dobre prowadzenie zawodów przez sędziów.
Masona.
Dają pograć rzeczywiście tutaj, nie odgwizdują tych fauli, o których mówiliśmy, że niekiedy za szybko, zbyt skrupulatnie.
Przed chwilą widzieliśmy winowajcę. Niełatwo się rzuca przy takim oczopląsie z tyłu. <laughs> Nikt, ale gasi się też to ładnie. <laughs> Myślę, że oni boleśnie czują ten moment, jak piłka wpada do kosza. osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt jeden, minuta do końca. Starks. Nie było faulu. I to sam Rush zagwizdał, chociaż trudno mi powątpiewać w jego umiejętności. Zresztą zobaczmy, w powtórce Maxwell daje się ograć.
No, był faul. Był. Z tej, z tej, z tej perspektywy, w której był ten replay i tu właśnie stał mniej więcej raz.
Ta piłka już była wypuszczona z ręki i nie miało to wpływu na rzut, ale zagwizdać oczywiście Miał Rush prawo.
Nie wiem zresztą, czy zwróciłeś uwagę, co robiła lewa ręka Olajuwona.
Szukała szansy zatrzymania Starksa. O to, o to chodzi. <laughs>
Bioder Starksa.
Ale on liczył na to, że Eddie Rush będzie patrzył na jego prawą rękę.
No, tak dobry sędzia widzi wszystko.
Zresztą trudno powiedzieć, na co miał liczyć.
<laughs> Ale powiększa się przewaga zespołu Nowego Jorku i coraz bliżej trzeciego zwycięstwa w serii finałowych meczów.
Bezbłędnie Starks. Kazel. Mało, za mało czasu na odrobienie sześciu punktów, chyba że dwa razy za trzy. Ori z powrotem do Olajuwona nie trafił w dogodnej sytuacji.
Tak, tak długo szukali pewnej pozycji.
Ori przekombinowali tę akcję. I Thorpe, i Ori nonszalancko albo zbyt pospiesznie. Ha. Te napędzania są zabawne, ale one są szalenie dodające tak, mocy.
Koguty.
No, musiał, musiał to, co wielokrotnie nam pokazywał, wsadzić tę piłkę z góry Thorpe. Ale walka jest do końca.
Oj, za nisko, zdecydowanie za nisko, strasznie.
To już po raz drugi Bavetta.
To w ogóle trzeba było powtórzyć ten rzut sędziowski albo którejś drużynie oddać piłkę, jeśli któryś z zawodników zbyt wcześnie dotknął jej.
Czasami patrząc na Bavettę mam wrażenie, jakby się bał.
Oto właśnie, oto ma właśnie pretensje Tomjanovich, bo przy tej akcji jeszcze faul na Masonie i rzuty wolne, a mogło być powtórzenie rzutu sędziowskiego.
Ważne punkty Masona i czas dla Tomjanovicia. Pat Riley rzut oka do obozu przeciwnika, czy będą jakieś zmiany. Teraz dobrze od piłki sam wprowadził Korektę i za trzy Olajuwon. Dzisiaj z Ewingiem po jednym celnym rzucie.
A w całym sezonie dziewiętnaście razy, osiem razy Olajuwon trafił w sezonie zasadniczym, a w playoffs to jego pierwszy celny rzut za trzy punkty w finałach oczywiście.
Może oni częściej powinni rzucać. Nie zapomnę, jak widziałem przezabawny rzut Manute Bola.
O, to był nawet
Spod nogi trafił za trzy. Zdaje się, miał ochotę podawać, no ale Sudańczyk przeróżnymi zagraniami zaskakiwał publiczność w N B A.
swego czasu nawet Manute Bol ustanowił rekord klubowy Filadelfii w rzutach za trzy punkty.
dwadzieścia dwie sekundy do końca.
Tam nie pamiętam, czy to było w jednej połowie, czy w jednej kwarcie. W każdym razie był rekordzistą w rzutach za trzy punkty.
Przy zamierzonych podaniach pod kosz.
Airbole
No i co zrobią?
stracą piłkę.
Nie mógł, bo intencja Mario Elie była jasna. Gdyby Hakeem the Dream przedarł się przez Ewinga, to piłka była właściwie przez moment w słupie nad koszem i tam trzeba było ją dobić albo Ori. Tylko rzecz w tym, że nie miał żadnych szans Hakeem wyrwania się z tych nowojorskich sideł. Nowojorczycy dzisiaj na szesnaście rzutów, czternaście celnych, osiemdziesiąt osiem procent. I to też miało ogromne znaczenie. W sezonie regularnym tylko sześćdziesiąt siedem procent celnych rzutów z osobistych. Elie do Orego. Ori szybko się złożył, za trzy nie trafił jeszcze. Hakeem the Dream przekroczył wprawdzie za trzy, ale nie trafił zupełnie Starks. I pięć sekund do końca. Jasne jest, że ten mecz mógł wygrać tylko Nowy Jork i wygrał przy stanie przewagi, jaki był w tym momencie. Nawet można było sobie pozwolić na niecelny rzut w wykonaniu Starksa. Końcowy rezultat dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery w Nowym Jorku. Bardzo dobra gra Ewinga dwadzieścia pięć punktów, dziewiętnaście Starksa, siedemnaście Masona, czternaście Harpera, Olajuwon dwadzieścia siedem, wsparty nieco Thorpem czternaście i nadal Herrera jedenaście, słabo, Maxwell w tym spotkaniu i Smith. Smith to największy zawód Tomjanovicia i teraz dwa mecze przed nimi w Houston.
Przypomnijmy, że na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat, prowadząc trzy dwa, aż dziewięć zespołów wygrało finałową rywalizację i w ośmiu przypadkach zwycięsko.